Stop!
Co stop?
Co, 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 co stop? Stop! Proszę nie ruszać nogami do przodu. I proszę okazać dokumenty.
Odsuń się, baranie.
Co, co znaczy się odsuń?
Poruszaj nogami na bok. Do pracy idę.
Pan idzie do pracy, a ja już jestem w pracy. Już jestem w pracy i przy wchodzeniu i wychodzeniu z zakładu okazujemy dokumenty. Polecenie dyrektora.
Tak, tak, dobrze, akurat tak się składa, że właśnie dyrektor to ja.
Tak. A ja jestem Krzysztof Krawczyk. Co, co, panie, panie, stój pan, panie, panie, nie wykupiesz, panie, panie, nie wykupiesz, pa, pa, panie!
Odsuń się, człowiek! No nie no... Jezus Maria, no. Matko jedyna, nie no, tego jeszcze nie grali, no. No nie mam przy...
Miałem nosa! Jako zakładowy portier stoję w pierwszej linii frontu walki ze światowym terroryzmem, który tylko czyha na okazję, żeby wysadzić w powietrze nasz zakład. Nic z tego, ty muzułmański popaprańcu!
Człowieku, powtarzam ci, przecież ja tu jestem dyrektorem.
Parostatkiem w piękny rejs, statkiem na parę, piękny rejs.
Za, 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 nie, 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 nie. Od kiedy pan tu pracuje?
Od dzisiaj i od razu taki sukces. Uderzyłem cię w samo jądro twojej organizacji.
Człowieku, zlituj się, ja tam mam ważne spotkanie na zakładzie.
Chyba z Allahem. To idź do lasu, se pieprznij w łeb, się z nim spotkaj. Co wszystkich ludzi ciągniesz?
Człowieku, no zlituj się. Po co jakiś arabski terrorysta miałby wysadzać w powietrze przetwórnię konserw rybnych w Bojkach Małych?
Może chcecie zdestabilizować rynek flądry w Tokio?
Jezu, nie, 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 zaraz. Proszę natychmiast wezwać przełożonego.
Akurat. Ja tam pójdę po przełożonego, a ty w tym czasie myk, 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 myk na zakład, coś tam pomamroczesz po swojemu, pokiwasz się, pokiwasz i jebudu! Nic z tego!
Tak, tak. Ma pan rację, to ja sobie sam do niego zadzwonię.
Ta, a, na kolana gnoju! Wiesz, z kim tańczysz? Naprowadzanie rakiet telefonikiem, tak? Ja ci dam naprowadzanie telefonikiem. Zdjęcie se zrobimy, kładź się.
Rek.
O co wam Arabom w zasadzie chodzi? O co? Że czujecie się niedocenieni? Wiesz, że twój kolega w Janowie Podlaskim poszedł za milion dolarów?
To jest mało?
No, panie dyrektorze, wszędzie pana szukam.
Oj, pani Mariolo, o nareszcie, no pani mnie ratuje!
Stop! Stop! Proszę okazać dokumenty. Przy wchodzeniu i wychodzeniu z zakładu okazujemy dokumenty, polecenie dyrektora.
Ale ja jestem asystentką pana dyrektora.
A ja jestem asystentem Krzysztofa Krawczyka. Jest szlaban, nie ma przejścia, potrzebne są dokumenty. Proszę bardzo. Co to? To to, tak? Nazwisko panieńskiej matki?
Koza.
Koza. Przełaź, Koza Nostro. Obserwuję cię.
Panie dyrektorze, czy wszystko dobrze?
No, no co, no, no rękę mi debil wykręcił, no. Pani zadzwoni po karetkę, dobrze? I pani weźmie te moje dokumenty z konferencyjnej, no.
Dobrze.
Się zaraz spóźnimy, no.
Stop! Stop! Dokumenty. Przy wchodzeniu i wychodzeniu z zakładu okazujemy dokumenty.
Ale przed chwilą pokazywałam.
Być może zmieniły się w międzyczasie dane. Proszę dokumenty. Nazwisko panieńskiej matki?
Koza.
Przełaź, tak się dajesz prowadzić za postronek, kozo.
Pani Mariolo, pani mi wody przyniesie, dobrze? Bardzo panią proszę.
Woda, co? U was w Pakistanie to rarytas. Ropy się napij.
O matko jedyna, ja się tu przez ciebie wykończę.
Bardzo dobrze, cześć się, Arabie. Będziesz męczennikiem, trafisz do raju, a tam będziesz otoczony siedemnastoma dziewicami. To akurat z tymi dziewicami to macie dobrze pomyślane. To można by i u nas wprowadzić. Ty, a tak z ciekawości, to nie zimno ci w głowę bez turbanu?
Weź ty się ode mnie odchrzań, co?
Jest woda.
O, tak.
No, stop! <laughs> Proszę okazać dokumenty.
Przed chwilą pokazywałam.
Nie szkodzi, przy wchodzeniu, wychodzeniu... Dawaj dokumenty, tam będę chrzanił.
Proszę.
Koza?
Koza.
Dobra. Co to jest?
Woda?
Napisie? No i co?
Nic.
Pali się brzucho?
Nie.
Do dna wypij.
No to...
Ale to jest dla pana dyrektora.
Dobra, przełaź. Poza zakładem to się trójcie, im was mniej, tym lepiej dla nas.
Tak. A, dobrze. Pani ma, da, da, da mu te, te dokumenty moje, cholera.
To są dokumenty pana dyrektora.
Chodź no tutaj. Nazwisko panieńskiej matki?
Syryjczyk.
Myślisz, że jesteś zabawny? Przełaź. Jeszcze cię dorwę. A spróbuj coś wysadzić, to ci nogi z dupy porywam.
No, co koza?
Koza. Nazwisko panieńskie matki.
A, myślałem, że coś mam na nosie. Dobra, przełaź. O, i tak powinno być! I tak powinno być! Jakby wszyscy przestrzegali procedur, to by nie było zamachów, to by samoloty nie spadały, to by niczego nie było.
Dobrze, dobrze, dobrze. A skoro tu już jestem w takim razie, jak tak powinno być, to w tym momencie cię zwalniam. Wylatujesz z tej posady na zbity ryj. Kto cię tu w ogóle przyjął? Przecież ty się... Człowieku, przecież ty się nie nadajesz nawet do ochroniarza do, do, do burdelu.
A wczoraj w burdelu pan mówił, że się tam marnuje.